Siemanko, y, witajcie w moim poradniku, jak zainstalować <clears throat> o kurwa, jak ja mówię, jak zainstalować FIFE World. Y, no to musimy pobrać Origin, jeżeli nie mamy Origin, y, i musimy mieć konto na Origin, jeżeli nie mamy konta na Origin, więc y, wpisujemy Origin. Nie wiem, czy ja to dobrze wpisałem, czy źle, ale zaraz się okaże. Chyba źle. Mm, mój internet. Mam internet? Mam internet. Ori... Ori... I... G... In. Origin. Tak, o. Wchodzimy w to. Y, tutaj. Musimy tak. Musimy się zarejestrować, prawda? No to... Ja już mam konto i mam pobrany Origin, więc nie będę tego robił, ale pokażę wam. Sorry. Muszę tak. Trzeba pobrać Origin i potem trzeba się zarejestrować. Co za pojebany reklama. Oj, czy to było do rejestracji? Zarejestruj się tak. O, musimy się zarejestrować. No to wiadomo, tak, chyba każdy umie się rejestrować, jeżeli ma, jeżeli ktoś ma konto na fejsie czy coś, to tutaj wpisujemy swój adres e-mail, potem bierzemy dalej i tam uzupełniamy wszystkie potrzebne nam y, rzeczy. Y, tutaj potem bierzemy y, gry za darmo, tak, i jeżeli już pobierzemy Origin i, i, i się zarejestrujemy, mm, naciskamy gry za darmo i tu będzie FIFA World, jest też jakieś Star Warsy pedalskie, nie wiem, o, polecam wam też Need for Speed World, też kiedyś grałem. No i oczywiście Battlefield Play Free, Play for Free, nie wiem, co to jest za Battlefield, za Battlefield, za... Jestem pojebany, za Battlefield. Ale właśnie, tutaj, może, tutaj są wszystkie gry za darmo i możecie też wersję demo, tak, sobie zainstalować na przykład od czternastki, ale to wiadomo, demówka to tam to jest nic ciekawego, prawda? No to już myślę, że wam pomogłem, jak zainstalować FIFE World. Musimy pobrać Origin, zarejestrować się na nim, jeżeli jeszcze nie mamy konta. I potem bierzemy gry za darmo. No i naciskamy, tak, ja już mam pobraną, oczywiście robię z tego filmy, więc możecie zobaczyć, jak, jak się gra i jak jest, więc kup teraz. Nie, nie, nie bójcie się, że za to zapłacicie, to jest za free, więc właśnie. Więc yy, polecam wam FIFA World, jest naprawdę bardzo... O Jezu, jak to mi pizga po oczach. To jest naprawdę bardzo... Widzicie, teraz jest takie pedalskie światło, mam takie pedalskie światło, że nie wiem. Muszę tak jakieś oświetlenie tutaj ogarnąć. Yy, nie bójcie się, to nie jest, to nie jest płatna, jest naprawdę zajebista gra i polecam wam ją. Zobaczcie nawet na moim kanale, możecie zobaczyć, jak w nią gram.
No, no to tak, wchodzimy w Origin, rejestrujemy się, ściągamy grę, no i cieszymy się piękną i wspaniałą grą. No więc dziękuję bardzo, myślę, że wam pomogłem, trzymajcie się, do zobaczenia.